Wyjątkowo zacznijmy od meczu, który zainteresował cały piłkarski świat, czyli spotkanie dwóch mistrzów świata, tych z dwa tysiące dziesiątego, czyli Hiszpanów, i z dwa tysiące czternastego roku, czyli Niemców. Remis jeden do jednego. Niesamowita historia Niklasa Füllkruga, który no jeszcze niedawno w drugiej Bundeslidze biegał po boiskach, później awans z Werderem do pierwszej Bundesligi, znakomita forma strzelecka, powołanie do reprezentacji i teraz zapewnia Niemcom, no trzeba by chyba powiedzieć, przetrwanie na, na mundialu. Czy Ciebie zaskoczył ten mecz? Jak oceniasz formę reprezentacji Niemiec, która przecież podchodziła do tego meczu pod olbrzymią presją po porażce z Japonią? Wyrwany jeden punkt w samej końcówce. Nie był to najlepszy mecz pewnie reprezentacji Niemiec, natomiast to jest drużyna turniejowa, więc patrząc na pewne schematy w tym ostatnim spotkaniu pewnie oczekują zwycięstwa. Zresztą właśnie ta wygrana zapewni im ewentualny awans, jak to wszystko widziałeś.
I tak pewnie się stanie. Wydawałoby się, że są mocno pod ścianą i byli, przegrywając jeden do zera i jedną nogą w zasadzie byli za burtą, ale jak to Niemcy grają zawsze do końca i niestety będą, tylko nie wygrają kolejny mecz i będą w play-offach, prawdopodobnie oczywiście razem z Hiszpanią. To były dwie światowe potęgi, trzeba przyznać. Mecz na bardzo wysokim poziomie i duża intensywność, aczkolwiek w pierwszej połowie Niemcy bardzo wycofani za sprawą, widać, że grając bez klasycznej dziewiątki, czyli Müllerem w ataku i cofniętym Musialą, gdzieś nie funkcjonowało to aż tak jak w drugiej połowie, gdy, gdy wszedł właśnie Füllkrug, który z dwóch stron właśnie, gdy wszedł Morata i tutaj Füllkrug, który, to co powiedziałeś, <clears throat> jak pół roku dobrej formy w Bundeslidze zmienia piłkarza.
To właściwie taki mecz bez napastników się zaczął dopiero... <laughs> Tak.
On teraz wyrósł na gwiazdę reprezentacji Niemiec jedną świetną w zasadzie bramką. Strzelił chyba teraz dziesięć albo jedenaście goli, jest chyba drugi w, w klasyfikacji strzelców Bundesligi. No to pokazuje też jego siłę i przygotowanie do tego turnieju. Później jeszcze w końcówce meczu Sane sytuacja, gdzie nie obliczył sobie dobrze boiska i chciał minąć bramkarza, notabene wybiegł za boisko, no ale Niemcy widać były po, przy jeden jeden już się nie śpieszyli. Oni po prostu chcieli tak skończyć, bo wiedzieli, że w kontekście następnego meczu będą mieć cztery punkty.
Szczególnie, że mieli szczęście i Kostaryka e, też chyba dość sensacyjnie pokonała Japończyków jeden do zera. To po tym e, ciosie czy serii ciosów, które dostali od Hiszpanów, to też dla tej drużyny bardzo pozytywny e, impuls.
No pokazuje, że turniej jest nieobliczalny, naprawdę jest dziwny. Japonia wygrywa z Niemcami, nagle przegrywa z Kostaryką, która przegrała tak wysoko z Hiszpanią, więc nawet później gdzieś tak analizowałem przy porażce Niemców, po dwóch porażkach oni nadal by mieli szansę wyjść z trzema punktami, gdyby Hiszpanie później wygrali właśnie znowu wysoko i oni by wygrali wysoko, więc to jest niemożliwe, z trzema punktami się zdarza, że możesz wyjść. Czasami nie, możesz nie wyjść z sześcioma, a czasami z trójeczką i wychodzisz.